Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Czas na kolejny podstawowy build przez S B I dostarczony, czyli co tutaj mamy? Wielki przeklęty kostur. Hmm. Jeśli chodzi o przeklęte, to tak, spodziewałbym się, że to akurat padnie na wielki przeklęty, ale dlaczego akurat Curse? No nie jest on jakiś super do P V E, no raczej taki, chociaż w sumie można powiedzieć, że na większe mobki to już tak fajnie działa, bo mamy czas wyprowadzić ten damage. Na małe mobki dacie radę. Spoko, do solówek spokojnie, kampy zrobicie. Chodzi tutaj po prostu o to, że, e, tak jakby ten damage Curse'a się rozpędza. Więc wszystkie rzeczy, które mają instant damage, czyli na przykład, nie wiem, fire, włócznie, kusza, takie rzeczy, wiecie co, strzelacie już jest, wszystko, topory, to jest, to jest spoko. Ale tutaj, no to musimy się rozpędzić. I teraz jeśli bijecie, <laughs> właśnie na przykład solo grupówki można robić cursami, to wtedy macie czas, żeby wyprowadzić ciągły, duży damage. Najgorzej jest właśnie zacząć, te, wiecie, ten moment, kiedy nie macie czterech staków nałożonych i kiedy jeszcze nie nałożyliście tam, nie wiem, przebicia, czy po prostu takiego W-lasera, yy, którym bijecie obszarowo, no to wtedy doczekacie troszkę. I nie mówię, że kersy są złe w tym momencie na P V E, bo po tych zmianach, które ostatnio przeżyły, to są nawet spoko, ale też nie są najlepsze, więc troszkę się dziwię, że dalej nie było na przykład włóczni. Chociaż właśnie Curse tutaj ma dość sporą używalność, niekoniecznie ten, ale ogólnie Curse'y mają dość, dość spory udział w P V P, więc tutaj jest ostatnio na przykład był łuk, więc może też troszkę w tą stronę idą. Dobra, już nie przedłużając. Dzisiaj oczywiście rozważamy wielki przeklęty kostur, czyli to jest ten, który widzicie. Do tego kapuza maga, ostatnio też była. Klata kleryka, no dobra, to się nazywa szata kleryka.
która daje nam przeżywajkę dość sporą i buty żołnierza. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę w tym buildzie nie potrzebujemy many. No bo nie za bardzo ona nam się kończy. Jeśli spamimy skillami, to i tak możemy sobie wziąć pasywkę na manę na kosturze, więc tutaj mana nie powinna być problemem. Oczywiście wszystko reszta standardowo yy, i nienaprawione nieładnie. Ok, tutaj proponują nam, żebyśmy używali Q, które się rzuca. I na początku to jest fajne, ale tak naprawdę na mobki najlepsze to jest ostatnie Q, które rzucamy taką plamę i po prostu ta plama cały czas bije. I dużo, dużo lepiej się tym gra niż z tym Q. Ale te Q mamy od razu, więc, więc dlatego jest pewnie sugerowane. Nie jest takie złe, ale z drugiej strony no, nie jest najlepsze. Do tego przebijacz zbroi. Tutaj też nie mamy tego lasera, tego, który bije obszarowo i wysysa staki z Q. Mamy tutaj natomiast przebicie, które bardzo duży instant damage zadaje. I tutaj w momencie, kiedy bijemy faktycznie jakieś słabe mobki, to może być to nawet lepsze. To jest taki laser, strzelamy, przebija ich i zadaje im duży damage. No i dzięki niemu będziemy po prostu bić więcej z pozostałych umiejętności. I ten zniszczenia, no to takie, tutaj mamy takie E, które po prostu obszarowo bije damage i właśnie damage się bierze z tego, że nakłada za każdym razem staki. Tutaj macie coś takiego. Twoja umiejętność wywołuje, przywołuje obszar, który nakłada ładunek plugawej klątwy, czyli to, co z Q nakładamy, co zero przecinek osiem sekundy. I trwa to trzy dwie sekundy. Po prostu stoimy, trzymamy i cały czas w to miejsce tu, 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 nawala. To oznacza tyle, że tak naprawdę za każdym razem, kiedy nakładamy ten stack, to przeciwnik dostaje damage, więc tak naprawdę to jak obszar jakby bił damage, ale z tych stacków tak naprawdę. Okej. Oddech ognia. No to jest ta czapka, którą już omawialiśmy, więc po prostu ona bije obszarowo obrażenia. I bardzo tania kapuza, kapuza maga, która no, na początek się sprawdza. Do P V P raczej średnia w tym momencie, do bicia mobków na początku jest ok. Szata kleryka, no to wiadomo, jak nas ktoś uderzy, no to włącza nam się osłona. Oczywiście jeśli ją naciśniemy. I zadajemy więcej obrażeń, dwadzieścia procent przez trzy sekundy i nie można nam zadać żadnych obrażeń. Buty żołnierza. Tutaj nam sugerują ten długi bieg. Ale ten długi bieg się sprawdza w, w ogóle kombinacji jakiejś tego setu, kiedy mamy Q pierwsze, czyli na single target ataki.
Jeśli chcemy się bić P V P. Jeśli chcemy się bić P V E, to po co nam buty na ten bieg? Wystarczy nam na leczenie zwykły bieg, także nie wiem, jakoś tak dziwnie tutaj zasugerowali, bo generalnie obszarowym Q, czyli tym, które sugerują, no jest dość ciężko trafić przeciwnika, który nas nie goni. No właśnie. Do tego mamy sakiewę, oczywiście pelkę na manę, pelerynę po prostu podstawową, miksturki na trucie i rybkę, no cały czas to samo co w poprzednich. No i konika oczywiście. Mocne i słabe strony. Szybkie oczyszczenie grup wrogów. I to jest akurat prawda, bo tutaj to jest taki w momencie właśnie tak jak tutaj widzicie, gdzie nakładają się na wszystkich przeciwników, zadają bardzo duże obrażenia w czasie, więc jeśli walczymy z mobkami dłużej, no to im dłużej walczymy, tak naprawdę tym lepiej to wygląda, jeśli chodzi o nasz damage. Nadaje się do małych grup P V E i P V P. I to jest prawda. Na małe grupy P V P będzie się sprawdzał też wyśmienicie. Obrażenia czasowe umożliwiają przemieszczanie się pomiędzy rzucaniem kolejnych zaklęć. Tak, generalnie my rzucamy te skille i w sumie to biegamy sobie cały czas, nie musimy za bardzo autoatakować. Dobra cena? No tak. Ponownie tutaj brak artefaktów w tym buildzie, więc tak naprawdę jak build nie ma artefaktów, to cena zawsze będzie po prostu dobra. No bo jak ma być inaczej? Teraz tak, słabe strony. Ładunki plugawej klątwy mogą uwiązać cię w walce na dłuższy czas. Tak, jeśli nałożycie komuś te ładunki, te Q i chcecie gdzieś zmontować, to dopiero w momencie, kiedy się skończą, to dopiero tego momentu dziesięć sekund. Czyli może być tak, że nawet tam z piętnaście szesnaście sekund nie będziecie mogli wsiąść na monto zamiast dziesięciu. Także jest to dość, dość nieprzyjemne. Niezbyt przydatne w bitwach na dużą skalę. Akurat ten kostur tak, ale, ale są inne kersy, które w większych bitwach się przydają. Na przykład kostur życiowy klątwy jest bardzo spoko, czy przeklęta czaszka. Także tutaj ogólnie kersy dają radę w większych walkach, no ale ten no niekoniecznie. Ten właśnie na takie mniejsze walki będzie spoko, no i na P V E. Styl gry. Twoje zaklęcie Q wyrzuca w wybranym kierunku przeklęty sierp, który wraca do pozycji startowej. Każdy sierp może nałożyć na wrogów dwa ładunki plugawej klątwy. Ustaw się tak, aby uderzyć jak największą liczbę celów. Tak, rzucamy po prostu i wszystko przez co przeleci i potem przez co wróci dostaje po jednym ładunku, tam i z powrotem, czyli maksymalnie dwa. To tak naprawdę dwa razy rzucimy i już ma cztery maksymalnie. Jeśli mamy pelerynę Caerleonu tutaj, to możemy od razu dwa z rzędu rzucić, czyli jak trafimy ob-, obiema w tą i we w tą, to od razu cztery staki nałożymy, także to jest też fajne. Z peleryną Caerleonu fajnie to działa. Ładunki plugawej klątwy mogą się kumulować do czterech, aby lepiej je u-, y, uzupełnić.
Dalej. Co? Ładunki plugawej klątwy mogą kumulować się do czterech razy, aby lepiej je uzupełniać dalej. Jest to, to jest w ogóle wytyfy. Rzucanie, rzucenie piątego ładunku zadaje wrogom obrażenia równe czterem ładunkom przy zachowaniu czterech ładunków. Tak, potem musimy utrzymywać te ładunki, bo one mają czas. I po tym czasie one po prostu znikną. Zadają obrażenia cały czas, ale musimy je przedłużać kolejnymi ładunkami. I nałożenie kolejnych ładunków zadaje obrażenia od maksymalnej liczby ładunków. Także jest to dość fajne. Twoja umiejętność W może być użyta do zapewnienia dodatkowych obrażeń, ponieważ zmniejsza odporność wrogów, jednocześnie zadając obrażenia bezpośrednie. To jest fajne. Umiejętność może być zamieniona na, z urazą, jeśli walczysz z mocniejszymi wrogami. Uraza wzmocni twoje autoataki w zależności od czasu do ostat-, od ostatniego ataku. Nie do, tylko od. Tak, jest takie fajne W, które po prostu wzmacnia nam autoataki. To jest single target, uraza się nazywa. Znajdziecie spokojnie. Twoja umiejętność E powoduje kanałowanie efektu naziemnego, który szybko nakłada ładunki plugawej klątwy. No, czyli po prostu ten obszar, który tak nakłada cały czas. Jak ktoś w tym stoi, po prostu to dostaje co chwilę, co zero przecinek osiem sekundy kolejny stack, kolejny stack i potem go bije jeszcze z maksymalnych stacków, także fajna sprawa. Twoja kapuza, to wiadomo, twoja szata wiadomo, to już mówiliśmy sobie wszystko. Buty, mobilność. Ten długi bieg, chociaż na P V E raczej bym na leczeniu biegał. Starcie z wrogiem powinno wyglądać mniej więcej tak. Rzucasz przeklętym sierpem, rzucasz zaklęcie W, użyj zaklęcia E, gdy znajdziesz się w wygodnej pozycji. Nie bój się anulować zaklęcia, jeśli potrzebujesz uniknąć umiejętności wroga. Tak, tak, niestety. Niestety stoimy wtedy, jesteśmy bardzo narażeni na to, żeby nas ktoś lał, więc czasami trzeba przerwać i uciec. Rzuć ponownie umiejętność Q, uciekając przed wrogami i zadając autoataki. Skup się na odnawianiu ładunków plugawej klątwy, aby zmaksymalizować obrażenia. Czyli po prostu cały czas musimy za ciebie rzucać te Q, musimy trafiać przeciwników, żeby cały czas przedłużać te staki. Użyj swojej szaty, tak, kiedy spodziewamy się, że otrzymamy obrażenia. Ale takie duże, nie takie, że dotka będzie nas biła jakaś. Jeśli będziesz miał problem z poziomem energii, użyj energetycznej umiejętności pasywnej. No, czyli pasywka na odnawianie sobie energii z autoataków. To wszystko na dziś. Hmm. Generalnie, a dlaczego nie powiedzieli o tym, że pierwsze Q, te single target będzie lepsze, jeśli walczymy jeden na jeden, będzie znacznie lepsze? Te Q się sprawdza tylko w momencie, kiedy nas przeciwnik goni, tak w sumie bez mózgu. Jeszcze jest drugie Q Naruto, to też by się przydało powiedzieć, no przecież z tym drugim Q To da się znacznie czasami lepiej pograć. Złapać przeciwnika, dzięki temu zyskać nad nim przewagę, jeśli chodzi o mobilność. Jeśli przeciwnik ma dużo większą, no to warto by było go jednak utrzymać troszkę z daleka od nas, jest, jeśli jest melakiem na przykład. No i tutaj tak powiedziałbym bardzo średni ten poradnik. Ten secik to raczej to takie totalnie P V E. Wątpię, żeby ktoś tak wyciągnął sobie na P V P coś takiego, bo no dość tak bym powiedział średniawy secik. Takie, nie wiem, Hellgate'y jakby się grało, to nie wiem, szatę maga na przykład tutaj by się wzięło i kapuzę kleryka chociażby. Czy na openkę, to nie wiem, czy kurtki najemnika nawet by ktoś tutaj nie ubrał. No, ewentualnie można by tego kleryka ubrać, jeśli mamy healera, ale no powiedzmy. Ale znowu kapuzę maga. Jeśli chcemy grać tak bardzo na dystans, to nie podejdziemy, żeby walnąć z tej czapki, a ta czapka, no trzeba w tym momencie dość blisko podejść, żeby w ogóle trafić. Także takie troszkę namieszany ten secik. Nie wiem, czy aż taki fajny. Na P V E się sprawdzi. Dla solówki ok, jest bardzo dobry. Na openkę, bicie mobków jest bardzo dobry. Na P V P raczej bym go nie stosował. Taki średniak, można powiedzieć. No chyba, że ktoś będzie was, y, gonił i będziecie za siebie ten cykl rzucać, tak, to wtedy się wywali. Ale ogólnie jakoś super, super mocny nie jest. Dobra, to by było na tyle. No i pamiętajcie, że jak ktoś ma hełm stróża, to może oczyścić wasze staki i cały wasz damage robi. Nara. Nie. No, trzymajcie się do następnego. I wpadajcie na Twitcha, do którego link macie poniżej oczywiście.